drugiego grudnia gala w Kościerzynie, tam w pojedynku wieczoru Nikodem Jeżewski z Jakubem Sosińskim. Czego tutaj się spodziewasz?
Czego się spodziewam? No spodziewam się na pewno wygranej swojego zawodnika, e, chociaż, e, chociaż Kuba, Kuba e, może postawić twarde warunki. Kuba był ostatnio na wyjeździe, walczył z Kadiru. Kadiru to jest zawodnik chyba szesnaście jeden. E, swego czasu był e, określany jako taki prospekt wagi ciężkiej. Kuba zrobił z nim cały dystans. Uważam, że tutaj może być podobnie, może być też pełen dystans. Uważam, że Jeżewski na punkty wygra ten pojedynek, ale też chcę zobaczyć Nikodema w wadze ciężkiej, bo niektórzy tam słyszałem gdzieś na mediach zarzucają, że Kuba Sosiński to nieodpowiedni rywal dla Nikodema w wadze ciężkiej, bo, bo, bo Nikodem zbyt bardzo doświadczony, ale Nikodem doświadczony jest w kategorii cruiser. Cruiser, nie zapominajmy, że przez jakieś tam perypetie nie walczył półtora roku, musi zwalić rdzę, musi wejść do ringu, musimy zobaczyć, jak się odnajdzie w ogóle w tej nowej kategorii, tak? Ile będzie ważył, jak będzie się czuł, jak będzie dotleniał się podczas walki, tak? <clears throat> Jaka będzie szybkość, jaka będzie wytrzymałość na ciosy oponenta, bo jednak przecież ta kategoria ciężka, no to się rządzi innymi prawami i te ciosy inaczej ważą. Także tutaj mamy dużo zapytań, dużo niewiadomych i tutaj w mojej, w mojej ocenie to może być pełen dystans.
No, skoro był dobry dla Wacha i był dobry dla Kadiru, to tym bardziej będzie dobry dla Jeżewskiego w debiucie w ciężkiej. A powiedz, jaki jest, jaki jest plan potem? E, czy to jest taki stały ruch, czy może waga Bridger, bo Nikodem też o tym wspominał, jedziesz na konwencję Federacji W B C, w wadze Bridger, waga ta Bridger jest bardzo otwarta, jeśli chodzi o challengerów, to nie ma zbyt dużo, du-, dużego tłoku w rankingach. Jak to planujecie?
Taki właśnie jest nasz, nasz kierunek. Teraz jakby uaktywnić Nikodema, tak, żeby zapalił się przede wszystkim w BoxRecu jako aktywny zawodnik, <clears throat> żeby miał swój występ w kategorii ciężkiej. Myślę, że jeden, może dwa występy. Zobaczymy, jak będzie to wyglądało i wtedy podejmiemy decyzję, zrobimy jakąś analizę, podejmiemy decyzję, w jakie wody, w jakie wody wchodzimy i jakie plany w stosunku do jego osoby będą. Ale w tym momencie na pewno mogę powiedzieć, że kategoria Bridger i rankingi kategorii Bridger, Bridger to jest to, co nas interesuje i też dlatego na tą konwencję między innymi lecę.
Mhm. Krystian, i zakończmy to wszystko jeszcze wspominkami. Ostatnio była gala w Legionowie, tam dwóch y, twoich zawodników między innymi boksowało, Max Miszczenko z Łukaszem Staniochem i Jan Lodzik z Mateuszem Polskim. To pewnie wynik walki z Mateuszem Polskim cię rozczarował, pewnie sam wynik też walki Miszczenki cię rozczarował. Jak ty widziałeś te pojedynki i co dalej? Czy będą rewanże?
A, będą rewanże. W mojej ocenie jeden jeden, Babylon Rocky jeden jeden, no bo tutaj jakby ten, ten, ten remis no w mojej ocenie był trochę niesprawiedliwy. Max powinien wygrać tą walkę. W walce Polski Lodzik, no niestety dla mnie tego dnia lepszym zawodnikiem był Lodzik, nad czym ubolewam, no ale, ale też się cieszę, że panowie dali taką fajną walkę, bo tak jak się mówi, do tanga trzeba dwojga i tych dwóch zawodników naprawdę dało ogromne widowisko, za co im dziękuję obu. Wygrał lepszy, za to gratuluję tutaj Janowi Lodzikowi. Lepszy tego dnia, bo ja nie uważam, żebym był lepszym pięściarzem od Mateusza Polskiego. Uważam, że w rewanżu Mateusz odbierze to, co jego. Taką mamy przynajmniej nadzieję. Czy tak będzie, to się okaże, ale taką mamy nadzieję. No i teraz pracujemy już nad rewanżem. Mamy już jakieś gdzieś daty, czekamy na, na odpowiedź teamu Jana Lodzika i zobaczymy. Także w pierwszym, pierwszej połowie dwa tysiące dwudziestego czwartego, dwa tysiące dwudziestego czwartego zobaczymy rewanż e, Polski Lodzik.
Ty byłeś zaskoczony przebiegiem tego pojedynku, bo powiem ci, że nie. Po chyba trzeciej czy czwartej rundzie zobaczyłem, co się w ringu dzieje, mówię, ten polski się bawi z Lodzikiem, to będzie do jednej bramki. I potem nagle pach.
Dał się złapać. Dał się złapać. Ja potem pod, pod, pamiętam e, podobną sytuację, jak walczył kiedyś Damian Tymosz z e, Lodzikiem. Wygrał pierwsze dwie rundy, w trzeciej dał się złapać na wątrobę. E, tutaj bardzo wyrównane, bliskie, fajne rundy, e, cztery, a w, i w piątej rundzie Mateusz Polski dał się złapać. Trochę zaczął nonszalancko opuszczać ręce, trochę się, tak jak powiedziałeś, bawić, zaczął, zaczął się może lepiej czuć, nie wiem. No i gdzieś to Jan, Janek wykorzystał, tak jak, tak jak to potrafi robić. No i co? Tak jak Mike Tyson mawiał, plan się ma do pierwszego przyjętego e, porządnie ciosu. No i tak tu się, tak tu się wydarzyło. Ten, ten, ten cios spowodował, że Mateuszowi gdzieś te plany się e, rozmydliły. Musiał wtedy oddać e, chyba jeszcze piątą, szóstą i chyba mi się wydaje nawet siódmą rundę, już nie pamiętam dokładnie, ale piątą, szóstą na pewno, siódma być może była bliższa. No i potem jeszcze starał się wydrzeć te ostatnie rundy, co mu się udawało. Gdzieś tam na końcu to tempo podkręcił. Nawet widziałem, że Jan, Jan Lodzik kondycyjnie trochę siadał, co było aż dla mnie zaskoczenie. Mateusz, Mateusz się odpalił i Jan Lodzik tam gdzieś miał te swoje minimalne kryzysy. Ja to tak dostrzegałem, widziałem, że, że Mateusz był w stanie w pewnych momentach go już gdzieś przełamywać. Także uważam, że gdyby nie było tego knockdownu w piątej rundzie, no to właśnie w końcówce dziewiątej, dziesiątej rundzie Mateusz by był w stanie przełamać Lodzika w tej walce. Gdyby da, nie dał się złapać.
No dobrze, no to czekamy na rewanż. Wcześniej gala w Kościerzynie drugiego grudnia, a w marcu to na, to na co pewnie wielu kibiców czeka. Kasper, Adam.
No i jeszcze dodam, że w Kościerzynie mega fajna walka Miszczenko po, po, po tej remisowo wygranej walce to będzie walczył z Kajetanem Kalinowskim, jest finalistą turnieju wagi Cruiser.
A właśnie.
Także myślę, że mega ciekawy pojedynek mamy na karcie walk, to będzie co-main event. Myślę, że naprawdę iskry w tej walce i, i panowie pokażą ciekawy boks.